Można kupić więcej za mniej, to dlaczego, moi drodzy, nie skorzystać? Powolutku kończymy akcję Black November, która trwała 3-4 tygodnie czasu. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dołączyli do naszych projektów na tych okazyjnych warunkach. Ostatnie dni, ostatnie godziny tak naprawdę zostały tej akcji. Dwie, moi drodzy, paczki z kursami i produktami typowo internetowymi. Dwie bardzo ważne dla mnie paczuchy z wydarzeniami na żywo. Przed nami wielka integracja i seminarium inwestycyjne 9-10 stycznia. Przed nami kolejne Midel Campy w Karpaczu, na Mazurach i w Sopocie i dwie duże paczki, piąta, szósta dla zawodników, zawodniczek największego, nie tylko biznesowego kalibru. Jeżeli macie ochotę dołączyć do nas podczas tych czarnych dni, koniecznie wejdźcie na black.kubamidel.pl. Działamy, kolejny dzień zmagań. Cześć, cześć.